Jak mała firma działająca lokalnie może stać się jednym z największych producentów w Polsce? To proste. Jest to owoc pasji, wizji i ciężkiej pracy jej założycieli. Obecnie Pronar jest wiodącym producentem maszyn i urządzeń rolniczych, elementów pneumatycznych i hydraulicznych, burt i osi oraz jednym z największych na świecie producentów kół do maszyn rolniczych i budowlanych. Znakomita znajomość rynku, nienaganne relacje z klientami oraz doświadczenie pozwalają firmie Pronar precyzyjnie określić przyszły popyt na jej produkty. Pronar jest zdobywcą wielu prestiżowych nagród, m.in. Superfirmy 2012, Perły Polskiej Gospodarki, Orły Agrobiznesu 2014. Pronar powstał w 1988 roku. 9 lat później działalność w ramach firmy rozpoczął Wydział Kół Tarczowych, a rok później Wydział Pneumatyki i Hydrauliki. W roku 2001 firma dołączyła do liderów rynku europejskiego, wprowadzając normę ISO 9001-2000. W roku 2007 w firmie wprowadzono SAP. Od roku 2007 firma co 3 lata uruchamia nową fabrykę. Pronar posiada nowoczesne obiekty w wielu miejscach województwa podlaskiego. Utrzymanie konkurencyjnych cen jest możliwe dzięki wykorzystaniu najnowszej techniki produkcyjnej. Pronar stanowi doskonały przykład przełożenia konsekwencji w działaniu na skalę produkcji. Od drobnej działalności w województwie podlaskim do dużej firmy o globalnym zasięgu. Miesięczna produkcja Pronaru liczona jest w milionach sztuk. Dla zarządu firmy innowacja i wydajność produkcji są kwestią najwyższej wagi, czego rezultatem są inwestycje o nieustannie zwiększającej się skali.
Obecnie Pronar oferuje ponad 4000 różnych produktów, w tym wiele wersji przyczep rolniczych, samochodowych i traktorów. Pronar zajmuje się również produkcją i sprzedażą maszyn do użytku miejskiego, leśnego, melioracyjnego, konstrukcyjnego i do robót drogowych. Od kilku lat Pronar zajmuje się hurtem metalurgicznym dla polskich i zagranicznych odbiorców. Rzetelność, wytrzymałość produktów, najwyższa jakość, elastyczność – te walory są podstawą reputacji Pronaru. Sukces firmy z Narwi jest prostą konsekwencją profesjonalizmu i zaangażowania kierowników i pracowników, a także ekologicznego podejścia. Pronar jest nowoczesną i odpowiedzialną firmą. Pronar jest największym pracodawcą w województwie podlaskim. Produkty firmy służą ludziom na całym świecie i pracują w najcięższych warunkach. W swoich działaniach Pronar dużo wagi poświęca ochronie środowiska, zawsze kierując się mottem technika dla natury. Centrum Badawczo-Rozwojowe poprzez integrację w jednym miejscu wszechstronnych usług badawczo-wdrożeniowych oraz zastosowanie nowatorskich specjalistycznych technik badawczych jest innowacyjne na skalę europejską. Kompleksowa usługa badawcza oferowana przez Centrum Badawczo-Rozwojowe jest nowością na rynku europejskim ze względu na specyfikę i ścisłe powiązanie z zakładem produkcyjnym. Centrum Badawczo-Rozwojowe umożliwia przeprowadzenie całościowych prac badawczych istotnych parametrów maszyn techniki rolniczej, leśnej, jak też podzespołów tych maszyn, co wyróżnia je w Polsce i Europie od istniejących laboratoriów badawczych, które specjalizują się w bardzo wąskich dziedzinach. Oferta Centrum Badawczo-Rozwojowego to innowacyjne i komplementarne badania. Rozpoczynając od pomysłu i analizy rynku, poprzez konstrukcję, prototyp, badania i testy, po opracowanie technologii i wdrożenie do produkcji seryjnej nowego wyrobu. Centrum Badawczo-Rozwojowe umożliwia przeprowadzenie kompletnych badań określonego wyrobu w jednym miejscu. Jakość usług badawczych świadczonych przez Centrum Badawczo-Rozwojowe jest na najwyższym światowym poziomie ze względu na doświadczenie, kwalifikacje i profesjonalizm pracowników, nowoczesny i innowacyjny park maszynowy, dokładność, precyzję, powtarzalność i odtwarzalność stosowanych metod pomiarów, krótki czas oczekiwania na realizację usługi badawczej. Poniższe badania są zgodne z międzynarodowymi wytycznymi dotyczącymi badań kół tarczowych.